Żeby ten... Bo ja wymyśliłem już plan na niego ten, bo mi powiedziano, że z nim nie mogę się umówić, bo on jest teraz zajęty i się przygotowuje do tego wszystkiego. Ja mówię, kurwa, to on normalnie wziął na klatę teraz, e, przygotowywanie się będzie najlepszym, kurwa, komikiem, rozumiesz?
No. Tak, tak, tak. On będzie, odnajdzie się w stand-upie, no.
I on wstaje o trzeciej w nocy i zapierdala po prostu. Trener mu mówi, kurwa, go budzi i żart, jak, kurwa, zdrowaś Mario, on musi opowiedzieć.
Żarty. Tak, tak.
Jeden drugiego teraz wyciska żarty, kurwa.
Tak, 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 tak.
I wszyscy się śmieją, że tego on, kurwa, pokaże wszystkim po prostu, jak was pojedzie, kurwa, jak psy.
Ale ja bym się w ogóle nie zdziwiła, ja bym się w ogóle nie zdziwiła, kurwa, że on nas pojedzie. W ogóle bym się nie zdziwiła.
<laughs> No, na tym to ma polegać, ale śmiem twierdzić, że jednak większość rzeczy mu chyba napiszą po prostu. Ciekawe, jak to sprzeda.
No, to, to jest klucz. To jest klucz do tego, jak on do tego podejdzie, jak się do tego przygotuje. Z tego, z tego co wiem, przygotowuje się yy, bardzo dobrze, bardzo ładnie, że już nawet były pierwsze testy, także no jak...
Tak? Ja pierdolę, no nie mogę z tego. Bo ja podziwiam e, Pudziana właśnie za jedną rzecz. I to ja słyszałem gdzieś, e, nawet nie tylko od niego, tylko od różnych jego trenerów, że on jest strasznie zawziętym skurczybykiem i że on jak sobie wpierdoli na banie, że on w czymś musi <laughs> zostać mistrzem, to on w tym zostaje mistrzem.
Mhm. To on...
I, a umówmy się, że jednak nie kojarzy mi się ten koleś z żartami, e, więc dla mnie ta sytuacja, że on sobie wymyśla, chuj, teraz będę najśmieszniejszym gościem i kurwa, jak to wyrezać?
No. No.
Dobra, muszą być testy, zaraz, rozkminimy, rozpracuję to kurwa żart na punkty pierwsze.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Słuchaj, no ja bym się naprawdę w ogóle nie zdziwiła, gdyby on nas zaskoczył, yy, <laughs> kurwa, jakimiś tekstami, że wiesz, że my myślimy, a Mariusz to tamto, właśnie kochany, słodki, on wychodzi i dopierdala każdego.
No.
No, yy, dlatego, dlatego też dałeś mi teraz trochę do myślenia, yy, żeby faktycznie też nie zostawiać mu taryfy ulgowej, nie?
Nie jechać trzeba chłopa.
Jechać z nią, jechać, no. Jechać trzeba. Chociaż on ma tak sympatyczną mordę i, i wydaje się być tak dobrym człowiekiem też. No nie wiem, tego gościa się po prostu już lubi od razu, nie? On na wstępie.
No ale przecież to jest ta konwencja. To jest moim zdaniem, to jest...
Tak, no jak najbardziej, jak najbardziej. Tutaj nie, tutaj albo grubo, albo wcale, kurwa.
No właśnie, no.
Go hard or go home.
No, tak mi się wydaje.
Jak najbardziej. Mimo swojej słodkiej mordy będzie musiał dostać wpierdol.